Larysa Arska. Na podwórku. Na orzechu siadła kawka. Nie smakuje jej szczypawka. Rzędzi, że zajęta ławka i że to gawrona sprawka. Za to wrona się zachwyca. Jaka piękna okolica! To jest warta czy pilica? Wyśmienita ta dżownica. Sroka nadleciała z boku, z jakąś łezką w prawym oku. Twierdzi, że doznała szoku po wizycie w Białymstoku. Kruk z oddali na nie zerka, chciałby pograć z nimi w berka, lecz go troszkę boli nerka i kręgosłup, i żeberka. Czy ktoś widział dziś gawrona? Czarny od łba do ogona. Szuka go od rana żona, smutna, zła, rozgoryczona. Nadleciały trzy wróbelki, jeden samczyk, dwie kumpelki. I harmider powstał wielki, dziobią chlebek i serdelki. Kot na ptaki patrzy z dachu. To dopiero uczta brachu. Złapie któreś, nie ma strachu. Hop! I wylądował w piachu.